Pod niebem ciężkim jak ołów salwy mgłę leśną rozdarły. Stosy ciał strącone do dołów, z na pół żywymi zmarli. Nikt, nikt straconych nie uczcił, tylko do dołów w Miednoje deszcz z płaczem się rzucił, pod niebem ciężkim jak ołów.
Chciałam powiedzieć o jednym z bohaterów, który w dniach od dwunastego do dwudziestego drugiego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku brał udział w walkach obronnych Lwowa na odcinku Cytadela a zajezdnia tramwajowa, gdzie wykazał się wyjątkową odwagą i męstwem. Pośmiertnie został uhonorowany Krzyżem za dzielność. Tym bohaterem był mój ojciec Stanisław Igratowicz. Tu jest świadectwo szkolne, bo skończył taką...
Normalna szkoła fachowa dla szeregowych.
Tak, dla szeregowych i w trzydziestym piątym roku w normalnej szkole w Mostach Wielkich.
Mhm.
To jest...
W Mostach Wielkich przed wojną była szkoła policjantów.
Przydzielili go w trzydziestym piątym roku do policji w województwie lwowskim.
Mhm.
Dlatego był, dlatego był we Lwowie. Po kapitulacji Lwowa <clears throat> został aresztowany przez N K W D i został osadzony w obozie w Ostaszkowie. Obóz jeniecki w Ostaszkowie był najcięższym obozem i tam z sześciu tysięcami policjantów w obozie bez najbliższych czekał na co? Na śmierć.
Na śmierć.
Z Ostaszkowa byli transportowani koleją do siedziby N K W D w Kalininie, gdzie w piwnicach budynku wykonywano egzekucję poprzez strzał w potylicę, następnie okręcano głowy płaszczami, zwłoki wynoszono do ciężarówek,
Mhm. Numerowy. Mhm. Mhm.
którymi wywożono je do lasu nieopodal wsi Miednoje.
Więc powiedzmy, po ukończeniu tej szkoły, powiedzmy w Krakowie, wrócił tu do Skawiny i rozpoczął pracę w kancelarii adwokackiej. Potem jak wrócił tutaj do, do Polski po zniewoli rosyjskiej, był tylko chwilę. I tu poznał swojego kolegę, yy, Małysę Władysława, który mu załatwił pracę właśnie w policji w Białymstoku. I tam wyjechał z żoną do Białegostoku i tam już pracował. I w Wydziale Śledczym to pełnił służbę. Po napaści, po wybuchu drugiej wojny światowej dostał y, polecenie y, zabezpieczenia dokumentów i wywiezienia ich na wschód. No i pojechał na wschód y, tam wywieźć te dokumenty. No i wtedy zastała ich na, napadli, jak Rosjanie napadli w dziewięćset siedemnastym, znaczy dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, no to przez zdradę mieszkańca Lidy, bo w Lidzie zostali aresztowani, no to Rosjanie zabrali dokumenty, a ich aresztowanych policjantów, oni byli po cywilnemu, wywieźli do Ostaszkowa. No a z Ostaszkowa jeszcze tam przyszły do rodziny, do, ma, do żony przyszły dwie kartki, one są w Warszawie, pocztowe. Są w Warszawie. Yy, przyszły dwie kartki, no i potem już jest dokument, że piątego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego roku został zastrzelony, no i pochowany jest w Miednowie.
Las, jakich wiele na ziemi, pełen drzew i śpiewu ptaków, ale jednak ten jest inny. Tu inaczej szumią drzewa, inaczej śpiewają ptaki. Gdyby potrafił mówić, opowiedziałby historię, której nie znajdziecie w żadnej książce, której już nikt wam nie opowie. Rosną więc w milczeniu na katyńskiej ziemi, wilgotne od krwi, od wylanych łez, jak żywe pomniki. Zamordowanych, zakopanych, zapomnianych. Powiesz, cóż mogę zrobić? Możesz, jeśli jesteś Polakiem, stań na tej ziemi. Potem wróć i powiedz wszystkim i każdemu z osobna, Nigdy, nigdy nie pozwolę o tym zapomnieć.